Czekaj jeszcze.
Okej.
Witam serdecznie na pierwszym moim programie z cyklu W poszukiwaniu straconej weny. Jestem pisarką w wydawnictwie MG. Wydałam tam już 3 książki. Czwarta w druku, piąta w pisaniu. To tyle tytułem wstępu. Wymyśliłam ten dziwny sposób komunikacji z moimi czytelnikami, przyjaciółmi, znajomymi, dlatego że niedawno nakręciłam z pomocą wydawnictwa MG piękny live, <laughs> piękny w sensie, że pomysł był piękny, na temat mojej ostatniej książki Śląski Kopciuszek. I live podobał się, wbrew moim oczekiwaniom, z czego się bardzo cieszę. A poza tym dostałam mnóstwo informacji na prywatnych wiadomościach i w SMS-ach, i w komentarzach do filmiku z wydawnictwa MG, żeby kontynuować taki sposób porozumienia z wami, żeby opowiedzieć więcej o sobie. Nie jest to łatwe, bo siedzi się przed kamerką. Nie wiem, ile was będzie po drugiej stronie, ile was jest po drugiej stronie, a muszę opowiadać rzeczy ważne dla mnie, a zrobić to tak, żeby i wam się podobało. Może spróbujemy. Proszę Państwa, jesteśmy w moim przydomowym ogródku z widokiem na Beskidy i na Baranią Górę. Jest tu pięknie i wiosennie. No, tylko że ogólna atmosfera, jak wiadomo, dzisiaj, pod koniec kwietnia 2020, przy pandemii, jest troszkę smutna. I właśnie dlatego tak nazwałam ten nasz cykl W poszukiwaniu straconej weny, że powinnam pisać. Powinnam pisać, ale nie umiem. Bardzo ciężko przychodzi mi skupić się. Trochę pocieszył mnie wczoraj jakiś czeski pisarz, który dał wywiad do gazety, że właśnie też powinien pisać, ale nie pisze, bo wena mu uciekła, bo martwi się o siebie, o swoich najbliższych. No właśnie, ja też się tak martwię. I naprawdę trudno jest oderwać się od tych doczesnych, obecnych zmartwień i pójść w literaturę i tworzyć ją. Nie jest to łatwe. Chociaż widzicie Państwo, mam tutaj źródło wiedzy.
Pana Dworaka, Karol Godula, o którym teraz piszę, i o jego wychowanicy Joasi Gryzik. Widzicie Państwo, ile jest tutaj różnych fiszek, które mi się przydają w czasie pisania obecnej książki, piątej, Pani na Kopicach. No, ale jest to jedna z wielu takich pozycji, które są mi potrzebne do napisania tej powieści, ale najbardziej sztandarowa. Jest to kopalnia wiedzy o Karolu Goduli. Ale niestety wena nie przychodzi. Pomyślałam, że może gdy porozmawiam o tym, co już napisałam, to wtedy szybciej wejdę w ten tryb pisarski, pisarskiej pracy. Może mi Państwo w tym pomożecie, bardzo proszę. No więc myślę, że warto wrócić do naszej niedalekiej znowu takiej historii, do roku 1986, do kwietnia, do 26 kwietnia, kiedy na Ukrainie wydarzyła się ogromna, nie do opisania katastrofa, wybuch reaktor w elektrowni atomowej w Czarnobylu. I zmienił się wtedy świat, bo ludzie przekonali się, że nic nie jest pewne, że wszelkie zabezpieczenia, cała siła ludzkiego umysłu nie wystarczają, żeby zabezpieczyć wszystko przed wszystkim. A więc wybuchł reaktor, była wielka katastrofa. I ja pamiętam ten dzień. 26 kwietnia 1986 roku w Polsce to był dużo cieplejszy dzień niż ten dzisiejszy. Widzicie Państwo, mam kurteczkę wiosenną, szaliczek, bo nie dało się wystąpić bez tego ubioru. Natomiast pamiętam, że wtedy było naprawdę bardzo ciepło. Wiał piękny, ciepły wiatr ze wschodu. I pamiętam, że był silny, bo pieluszki na balkonie, pieluszki mojej córeczki wywieszone na balkonie trzepotały, łomotały jak flagi międzynarodowe w czasie jakiegoś święta państwowego. A święto państwowe się zbliżało. To był 26 kwietnia, jak mówiłam, ale władze polskie i nie tylko zataiły to przed społeczeństwem. Komunistyczne władze bardzo chciały, żeby się odbyły uroczystości pierwszomajowe. Przede wszystkim marsze, pochody. Wiatr wiał od wschodu, a pochód pierwszomajowy w Polsce odbył się. Dopiero po pochodzie Zresztą pamiętam, wiecie Państwo, pamiętam człowieka, ja mieszkałam wtedy w Tychach i wraz z mężem i naszą ledwo półroczną córeczką Kasią w wózeczku byliśmy popatrzeć na pochód w Tychach. Chcieliśmy jej pokazać kolorowe chorągiewki, kolorowo ubranych w stroje ludowe ludzi, górników z pióropuszami. No i tak staliśmy na tym wschodnim wietrze z Czarnobyla, wdychając to przepiękne, skażone powietrze na życzenie naszych władz. I nic nas nie mogło przed wdychaniem tego uratować, bo nie byliśmy tego świadomi. Ale pamiętam taki moment, kiedy kupowałam córeczce lody na obecnej ulicy Grota Roweckiego, wtedy Dzierżyńskiego, w lodziarni i podawałam jej loda, przychodził jakiś człowiek, młody mężczyzna i powiedział: zabierzcie stąd to dziecko. Zabierzcie stąd to dziecko, bo wybuchła elektrownia atomowa u ruskich. Ale myśmy nie wierzyli, myśleliśmy jakiś oszołom. Chociaż troszkę matczyne serce zadziałało, ja się przestraszyłam i wsiedliśmy w autobus i podjechaliśmy na nasze osiedle Z, żeby jak najszybciej być w domu. I dopiero następnego dnia i następnego okazało się, że należy szybciutko, przynajmniej dzieciom podać jod, preparat jodu, że muszą to połknąć, żeby zminimalizować zły wpływ wybuchu w Czarnobylu. To było bardzo, bardzo wielkie przeżycie dla mnie, bo dziecko, nasze upragnione pierwsze dziecko, miało dopiero pół roczku i byliśmy przerażeni, co ją spotka, co się stanie. Na osiedlu Z w Tychach przed przychodnią ustawił się tłum ludzi, matek, ojców z dziećmi na rękach, małymi niemowlętami, noworodkami, dziećmi kilkuletnimi, bodajże to było do 18 roku życia. Staliśmy w kolejce, która wiła się wokół tego budynku przychodni. Nie wiem, ile miała, 2 kilometry? Wiła się. I dzieci płakały, nie wiadomo było, o co chodzi. Na szczęście był to ciepły dzień, ale wiał wiatr od wschodu. W mojej pierwszej książce pod tytułem Koronki z płatków śniegu, która jest sagą rodzinną, nie sposób było tego wydarzenia nie zawrzeć, więc ubrałam go w główną bohaterkę i chciałabym Państwu, tym, którzy czytali, przypomnieć, a tym, którzy może sięgną po tą książkę, przeczytać fragment właśnie o tym dniu, o 26 kwietnia 1986 roku. <clears throat> Był to rok 1986. Fale odpływu waliły komunistom po bulajach. Na pochodach pierwszomajowych rozniosła się dziwaczna zrazu plotka, jakoby ruskim w jakimś Czarnobylu wywaliło reaktor jądrowy. Nieliczni wiedzieli, co to oznacza. Siedzieli cicho, by nie zakłócać umiłowanym rodakom święta pracy. I tylko szybciutko sobie i swoim najbliższym zaaplikowali preparat z jodem. Normalnym dzieciom podano jod grubo po niewczasie. A zresztą już wtedy ciemny lud sam się domyślił, że pomoże to tyle, co umarłemu kadzidło. Minęło przecież kilka dni, podczas których wiatr wiał dokładnie od wschodu, a Jagoda mimo wszystko stanęła ze swoją półroczną Luiską na ręku w kilometrowej kolejce do przychodni. Wiatr wiał nadal, od wschodu. Pielęgniarka, nieświadoma temperamentu małej, dość bezceremonialnie przytrzymała jej delikatną buźkę i wlała ohydną dawkę jodu. Została opluta. A trzeba wiedzieć, że moja Luiska, gdy miała rzeczywisty powód, to pluła dalej niż widziała. Tu powód był aż nadto czytelny. Pani w białym fartuchu potraktowała ją do licha jak przedmiot. W Polsce Ludowej nie żyło się wtedy fajnie. Wszystko było jakby w zawieszeniu. Premierował wówczas niejaki towarzysz Messner. <clears throat> Pierwszym sekretarzem partii był zaś pieszczoch Breżniewa Jaruzelski. Zadłużenie PRL-u przekraczało 30 miliardów dolarów. W tak zwanym drugim obiegu wydawnictw był ruch jak w Rzymie. Masło i mięso wciąż na kartki. Mleko w proszku dla dzieci dostawało się u księdza proboszcza dobrodzieja z zachodnich darów. Kupienie dla niemowlęcia buteleczki bobofruta graniczyło z cudem. Reglamentacją objęto w końcu prawie wszystko, od alkoholu na wesele po wyroby czekoladopodobne, cokolwiek to znaczyło, bo smakowało jak stary i źle przechowywany smalec, posłodzony do tego. W Warszawie w końcu triumfalnie złapano poszukiwanego od 13 grudnia 1981 roku Zbigniewa Bujaka. Ogłosił to z autentycznym orgazmem w oczach rzecznik rządu Urban. Przestaliśmy oglądać telewizję. A Luiska sobie w tym czasie podrastała. To, jaka będzie ta urocza blondi z kolorowymi frotkami we włoskach, powinna była jej rodzicom uświadomić już pierwsza wizyta kolędowa duszpasterska, w której mała brała czynny udział. Skończyła właśnie 2 latka. Do mikroskopijnego mieszkanka na osiedlu Z w Tychach przyszedł Bogu ducha winien ksiądz proboszcz, akurat proboszcz, z pasterską wizytą. Chciał dobrze. Po zagajeniu, jak też to młodemu małżeństwu żyje się, zwrócił się miło do Luiski, przytulonej do maminego ramienia. A ty jesteś córeczką, prawda? Taka ładna dziewczynka. A jak masz na imię, kochanie? Bania, odpowiedziała głośno i wyraźnie. Nie mogło być niestety mowy o przejęzyczeniu. Słyszeli dokładnie, co powiedziała. Bania.
Jagoda i Marcel, jej rodzice, nie wiedzieli po prostu, jak zareagować. Ksiądz nieborak wyglądał, jakby marzył o natychmiastowym wylocie na księżyc, wprost stąd, z tego mieszkania i to bez rakiety. Ale to był jeno przedśpiew. Proszę Państwa, gdyby nie to, że mamy taką trudną sytuację dzisiaj, powiedziałabym, cieszmy się, że te czasy już minęły. Oczywiście cieszmy się i bądźmy zdrowi, bądźmy odporni. Nie dajmy się. Wszystko, co złe, to przeminie. Wtedy znów będziemy mogli się spotykać twarzą w twarz na spotkaniach autorskich, na różnych imprezach, na prawdziwej premierze książek z gośćmi zaproszonymi. Jeszcze przyjdzie ten czas. Może już niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa. Do następnego nagrania.